Hej, hej kochani! Czas na podsumowanie czytelnicze miesiąca marca i powiem Wam, że w tym miesiącu chyba wszystkie książki były po prostu wspaniałe, idealne i chyba każda z nich ma pięć na pięć gwiazdek. I choć było gorzej liczbowo niż w innych miesiącach, chyba bo w tym miesiącu było pięć książek, w tym cztery takie fizyczne i jeden audiobook. No musiałam się wspomóc, choć tak średnio lubię audiobooki, ale y, tak czułam, że potrzebuję więcej historii poznać, a znalazłam taki bardzo fajny audiobook, o którym zaraz Wam powiem, ale zacznijmy sobie chronologicznie od tego, co czytałam po kolei. I pierwszą książką przeczytaną w marcu, o której w sumie nagrywałam recenzję tutaj, jest wreszcie wyczekany ten moment Muchomory w cukrze Marty Bijan. Książka, która u mnie czekała dwa lata na przeczytanie. W końcu ją przeczytałam i ja w recenzji mówiłam, że hmm, tak dziwna była bardzo ta książka. Yy, ale może, może zacznijmy sobie od tego, yy, że powiem Wam, o czym ta książka jest, bo może nie wszyscy siedzą na TikToku, nie znają wszystkich takich popularnych booktokowych rzeczy i bookmediowych. Książka Muchomory, Muchomory w cukrze opowiada o grupie przyjaciół maturzystów, którzy wyjeżdżają do domku w lesie, który ten domek ma jeden tak jakby z braci tych ludzi, którzy tam jadą. I oni po prostu spędzają tam wakacje, tak jakby swoje ostatnie wspólne chwile zapamiętują. Trochę też zbliżają się do siebie, a mniej oddalają od internetu. To jest bardzo ciekawe, że takie trochę bez elektryczności, takiej internetowej, ale im dalej w to wszystko, tym robi się coraz dziwniej. Ten człowiek, u którego tak jakby siedzą w tym domku, okazuje się nie być tym, za kogo go mają. Szerzej to wszystko omówiłam w właśnie tej recenzji, dlatego zachęcam Was, jeśli jesteście ciekawi tej książki, do zajrzenia do tej recenzji. Ja, jako że na początku marca ją czytałam, troszkę zdążyłam już tej zapomnieć, tak, mam pamięć złotej rybki, mhm. Albo po prostu za dużo książek czytam. Ale mówiłam tam i tutaj też mówię, że ta książka jest bardzo specyficzna, dziwna, niepokojące tematy się w niej pojawiają i potrzebowałam właśnie ten miesiąc, tak jak na początku miesiąca przeczytałam, teraz jest koniec miesiąca, no jeszcze jest marzec, gdy nagrywam, to musiałam chwilę posiedzieć z tą książką i przetrawić ją. I teraz powiem, że Nie, nie pamiętam, ile dawałam gwiazdek, przyznam się bez bicia, znowu, że pamięć złotej rybki. Nie pamiętam, ile dokładnie dawałam gwiazdek, czy cztery na pięć, czy pięć na pięć, ale powiem, że teraz jestem skłonna dać te pięć na pięć gwiazdek, bo przesiedziałam trochę z tą książką w głowie i to jest coś na pewno innego niż cała reszta tych popularnych młodzieżowych książek. Yy, Także za samą tą wyjątkowość, ten pomysł i takie wywołanie u czytelnika tych takich skrajnych emocji, yy, samo to daje już pięć na pięć. Drugą książką, jaką przeczytałam w miesiącu marcu, jest druga część Kosiarzy Neila Shustermana, Kosodom. Historii, która opowiada o tak jakby mm, świecie w przyszłości, gdzie choroby i śmierć zostają pokonane, a na ich miejsce tak jakby wskakuje grupa ludzi, którzy się zwą właśnie kosiarze i którzy tak jakby dbają o to, żeby nie było przeludnienia na całym globie, na całej planecie Ziemia. I tu jest druga część, gdzie główni bohaterowie Rowan i Citra zostają rozdzieleni, każde tak jakby walczy z systemem na swój własny sposób. I tu już jest, hmm, nie, nie mogę powiedzieć, że poważniej albo bardziej niebezpiecznie, bo pierwsza część też jest drastyczna, ale tu już takie rzeczy mają miejsce, że tak, takiego kopa mi to dało. I tak teraz sobie myślę, że w ogóle wszystkie książki w tym miesiącu miały takiego właśnie kopa, takie bardzo niepokojące, straszne i dotykające duszy rzeczy, że nie wiem, nie wiem jak to wszystko ująć, ale ta część już tak bardziej do mnie przemawia. Jak pierwsza część, tak jeszcze miałam takie hmm, może nie, może tak, takie dobre to było, ale takie no jeszcze nie to, tak nie powiem, że to jest takie super wow, że tak skradło mi serce i tak ryje banie, że nie mogę. No w sumie ryje banie, ale tu mam wrażenie, że tak jak w pierwszej części mi nie do końca coś tam odpowiadało, tak nie byłam w stanie się do niektórych rzeczy przekonać, tak tutaj ta część mnie przekonała do tego, że tak to jest dzieło prawdziwe literackie, a nie książka tylko napisana taka o, jak w większości przypadków teraz jeszcze książki są, ale one są takie bardzo powielane, nie mają jakiegoś takiego swojego wydźwięku, a tutaj już to wszystko czułam i też nie powiem, że jako ta część, albo w ogóle te dwie części, które już czytałam, że to jest najcudowniejsze cudo na świecie, ale powoli już dorównuję poziomowi Więźnia Labiryntu, którego ja po prostu uwielbiam. I jeśli przeczytam trzecią część i będzie przynajmniej tak samo dobra jak ta, to może się trochę zmieści z Więźniem Labiryntu na jednym miejscu, tak wiecie, na tym, może troszkę niżej, no nie wiem, Więźnia Labiryntu za bardzo kocham, ale yy, no ta część była lepsza niż pierwsza, także trzecia książka, którą przeczytałam w marcu, yy, to jakby znów druga część yy, Przewodnika po zbrodni według grzecznej dziewczynki. Yy, Grzeczna dziewczynka, zepsuta krew. I tutaj jest mała zagwozdka. Yy, czytałam tą książkę z nadzieją, że będzie tak samo dobra jak pierwsza. A pierwsza mi się naprawdę bardzo podobała. Możecie sobie nawet posłuchać w podsumowaniu czytelniczym w, z, z lutego, z lutego. I tamta część była taka, że to mogłaby być jedna z moich ulubionych książek i taka, która, znowu powiem, ryje banie, ja chyba za bardzo lubię to słowo. Taka, którą po prostu uwielbiam i ja ją mogłabym sobie reready robić cały czas. I ostatnio jestem bardzo w takich klimatach, tak jak mówiłam, takie niepokojące rzeczy, takie trochę drastyczne. Yy, Także chyba to ten miesiąc takich dziwnych rzeczy. Ta część, jak w pierwszej części było, że główna bohaterka Pip rozwiązuje sprawę y, morderstwa, które już zostało zakończone, ale ona nie wierzy w winę y, zmarłego Sala Sainz, Sainza? Sainz. Nie wierzy w to, w tą winę y, zmarłego domniemanego mordercy. Y, tak tutaj już nie jesteśmy na tym etapie, gdzie ona robi ten swój projekt szkolny i pod przykrywką robi to śledztwo. W tej książce już miała odciąć się od tych śledztw, bo po prostu to ją za bardzo wymęczyło. Ale pojawia się nowa sprawa, jej przyjaciel prosi ją o pomoc, ponieważ jego brat zaginął i znowu tak jakby się wplątuje w tę całą siatkę tych morderstw, tych tajemnic, tego wszystkiego. I powiem szczerze, że nie do końca byłam przekonana, jak przeczytałam tą część i musiałam dopiero przeczytać trzecią część, żeby jakoś to sobie połączyć, ale to za chwilę, bo tutaj tak jakby bo, y, nie bohaterka, tylko autorka chciała połączyć tą sprawę z tym, co się działo z tą fabułą z pierwszej części, ale ja tak średnio widziałam tą po, to powiązanie, może powiązanie takiego, że tutaj brat zaginął w pierwszej części, tak jakby jeden brat chciał pomóc y, udowodnić niewinność swego zmarłego brata. Także takie braterskie powiązanie jest. Coś tam wspólnego jest z tak jakby jedną postacią, która tutaj troszkę narozrabiała i przez to tak jakby się takie domino posypało, taki ciąg zdarzeń się posypał przez to, co się działo w pierwszej części, ale to jest tak słabo nakreślone, że tak no średnio jestem do tego przekonana, chociaż na końcu yy, tak po prostu się zaskoczyłam, bo wyszły takie sprawy o tajemniczą osobowość jakiegoś tam syna e, seryjnego zabójcy, kto tym synem jest, co tam się w ogóle działo i takie rzeczy wyszły. Ja wiem, że mówię za bardzo ogólnikowo i chaotycznie, ale, ale po prostu nie chcę zdradzać ludziom, tym, którzy może nie czytali jeszcze tej części albo w ogóle ca- całej tej serii, a lubią kryminalne rzeczy i ogólnie to są takie właśnie z zagadkami, z właśnie kryminalne, ale taka młodzieżówka kryminalna, coś takiego. To jeśli ktoś takie tematy kryminalne lubi, no to jak najbardziej dla niego w ogóle cała ta seria. I może teraz przejdźmy sobie do tej trzeciej części, bo powiem, że ta część już po prostu roz, rozwaliła mnie do końca. I mam wrażenie, że ta część jest takim yy, może no trochę wyjaśnieniem, trochę też takim całym spoiwem yy, całej tej serii. W końcu dochodzimy do sedna, do tego, dlaczego wydarzenia i z pierwszej części, i z drugiej części musiały się zadziać. Yy, czyli takie podsumowanie, taka cała kulminacja całej tej trylogii. I tak jak słyszałam od kogoś na Instagramie, gdzie yy, tak jakby recenzowałam tą wcześniejszą część, tak nie byłam do końca przekonana. I ta osoba mówiła mi, że tak jakby yy, w trzeciej części widać, że od początku autorka y, Holly Jackson y, planowała całą tą trylogię i teraz widzę, że tak, tak miało być i ja jestem troszkę zawiedziona, że ja nie dałam rady tego przewidzieć, a ja dam, dam radę przewidzieć dużo rzeczy w książkach, dlatego też te, ta cała trylogia jest dla mnie taka odkrywcza, taka dużo lepsza niż wszystko, co czytałam. Może nie wszystko, co czytałam.
Ale taka jedna z lepszych rzeczy, jakie czytałam w życiu, bo po prostu y, autorka mnie zaskoczyła. A ja lubię się zaskakiwać i nieczęsto mam tak jakby y, ku temu sposobność. Ale w trzeciej części Grzeczna dziewczynka musi zginąć. Y, nie mamy tutaj stricte przedstawionej y, Pip, naszej głównej bohaterki, jako y, młodej detektywki, która rozwiązuje kolejną, trzecią sprawę. No rozwiązuje, ale tutaj już mamy takie natężenie emocjonalne, takie mm, wszystko, co w tej głównej bohaterce siedzi, yy, wszystko, co się zadziało w tych dwóch poprzednich częściach, co na nią wtedy wpłynęło, to jak ona jest już też rozsypana tym wszystkim psychicznie i przez to, przez co też sama przechodzi, bo ona teraz znajduje się na celowniku yy, przestępcy i właściwie to jest tak jakby połowa książki, a w drugiej połowie to ona wciela się w postać właśnie przestępcy, mordercy i to jest tak, takie odwrócone po prostu taki paradoks tego wszystkiego, że ta część mnie po prostu rozwaliła tak kompletnie i ja nadal nie mogę po prostu przeżyć tego wszystkiego, co tam się zadziało, co tam było. I ta część pokazuje mi, że cała ta seria jest po prostu majstersztykiem, to jest cudo, to jest dzieło sztuki pisanej, dzieło sztuki pisanej, którą według mnie każdy, kto lubi właśnie takie kryminalne rzeczy, takie wiecie, z, no, z morderstwami, z takimi w ogóle, no w ogóle takie kryminalne rzeczy, musi koniecznie przeczytać całą tą trylogię tego przewodnika po zbrodni według grzecznej dziewczynki. I po prostu ja powiem szczerze, że się zastanawiam, czy by nie włączyć Holly Jackson do tej mojej listy ulubionych pisarzy. Do pisarzy, których cenię, z których chciałabym brać przykład i z którymi chciałabym się utożsamiać podczas pisania też swoich książek, bo to jest po prostu jakiś kosmos. I ogólnie nie, nie do podsumowania serii, całej serii tych książek, całej tej trylogii dałabym pięć na pięć i każdej z tych książek dałabym pięć na pięć, no i dam w sumie, jak będę robić recenzję do tej trzeciej części, to też jej dam na Instagramie, bo po prostu To jest książka, która naprawdę zasługuje na pięć na pięć. To nie jest poprawna książka, to jest książka wykraczająca, w ogóle cała seria tych książek. To jest cała seria wykraczająca poza taką normę i poza coś, co na co dzień się czyta. No dobrze, ale tyle zachwytów nad tą książką, chociaż mogłabym się jeszcze trochę rozpowiedzieć na ten temat, bo została nam ostatnia audiobook, której no fizycznie przy sobie nie mam, ale Wam gdzieś wstawię okładkę, żebyście sobie mogli zobaczyć. I jest to książka Druga Ziemia, chyba Maxima Wolfa. No Wolfa na pewno, a Maxima to nie, nie wiem, niekoniecznie. I to jest książka, ja będę mówić trochę też audiobook, bo ja to słuchałam, nie czytałam. I dla mnie audiobook to tak trochę nie książka, ale taka, taka czytana. No ale opowiada o tak jakby y, grupie ludzi, takiej załodze, o, załodze, która mm, przemierza y, kosmos, tak jakby na transportowym statku. Y, w ogóle to się dzieje w przyszłości, gdzie podróże międzygwiezdne są możliwe, jest napęd świetlny, czyli ogólnie to jest takie sci-fi, y, taka przyszłość. I na tym statku zaczynają dziać się podejrzane rzeczy. Y, zaczyna się tak jakby załamywać czasoprzestrzeń, y, pojawiają się tak jakby nie sobowtóry, ale nie też klony. Druga załoga, taka sama jak ta pierwsza, tak jakby powstaje rozwidlenie w czasoprzestrzeni i powstają dwie równoległe, jak to się mówi, dwa równoległe wymiary, coś takiego. I ta załoga po prostu walczy ze sobą, próbuje się jakoś ratować przed tym wszystkim. I dużo tutaj mówię w skrócie, bo tam dwie trzecie książki to dzieją się głównie na tym statku, gdzie ta załoga no, próbuje się ratować, ta druga niby też, ale tak jakby siedzimy w tej perspektywie pierwszej załogi, ogólnie to jesteśmy z perspektywy jednego załoganta, Bogdana, który nam to tak jakby relacjonuje. I później oni tam próbują się ratować i okazuje się, że cofnęli się w czasie o jakieś ba- bardzo dużo lat, gdzie cywilizacji jeszcze nie było i po prostu, żeby się ratować z tego rozpadającego się statku, muszą wyruszyć w drogę na ziemię i wybierają, czy chcą przeczekać do swoich czasów, czy po prostu y, spróbować zamieszkać się na tej ziemi, która jest obecnie w tym cofniętym czasie.
I tak powiem, że streściłam Wam tak z siedemdziesiąt procent tej książki w tym momencie, ale też powiem, że mimo tego, że tak może się to wydawać trochę banalna historia jak na sci-fi, ja nie wiem jak dla kogo, dla mnie tak, bo podobnych schematów, czy to książkowych, czy to filmowych, można by znaleźć kilka przypa-, przy, nie przypadków, przykładów. Tak tutaj dużo robiło roboty w tym ułożenie całej fabuły, to napięcie, gdzie powoli poznawaliśmy razem z tym głównym bohaterem te wszystkie, odkrywaliśmy te tajemnice, odkrywaliśmy to, dlaczego coś się dzieje i to naprawdę wciągało, jak to się słuchało. Nie wiem jak z czytaniem, pewnie też by mnie wciągało, ale ja ogólnie lubię tematy kosmosu, lubię, ostatnio tak się wciągnęłam w te tematy sci-fi, w kosmiczne podróże i powiem też, że jeśli chodzi o wiedzę merytoryczną dotyczącą właśnie czy to podróży międzygwiezdnych, takich fizycznych rzeczy, tutaj wielka okejka, nie wiem czy się mówi okejka, wielki plus dla autora, bo ja bardzo zwracam na to uwagę. Też przez to z tego względu, że sama się takimi rzeczami interesuję i lubię, jak są takie właśnie zresearchowane rzeczy, takie czysto teoretyczne, fizyczne i takie, żeby to uwiarygodnić. Dlatego też uważam, że ta książka zasługuje na pięć na pięć, bo jest ciekawa, wciągająca, trochę taka tajemnicza i merytorycznie poprawna. No dobrze, i to było tych pięć książek, które przeczytałam, no i przesłuchałam w marcu. Dajcie mi znać, czy którąś z nich czytaliście albo słuchaliście, czy Wam się ta książka podobała, może którąś z tych książek macie w planach i dopiero będziecie czytać, to też możecie mi dać znać. I ogólnie co czytacie w tym momencie, też możecie mi napisać, może mi coś polecić, żebym też przeczytała. No i jeśli ten odcinek Wam się spodobał, to, to proszę jak zwykle o łapkę w górę, żeby mi to pokazać. Jeśli mnie nie subskrybujecie, a zaciekawiło Was to, o czym ja tu mówię, zaciekawiła Was moja osoba, no to zachęcam do zostania na dłużej i zasubskrybowania mnie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. No a ja dziękuję Wam bardzo za uwagę, za to, że dotrwaliście do tego momentu. Jak zwykle na koniec odcinka życzę Wam miłego dnia, tygodnia, miesiąca, miłego życia, miłych książek, super czytania i w ogóle czegokolwiek potrzebujecie. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia. Cześć!